Siemano, witam was po przerwie. Byłem na wakacjach w Austrii i właśnie tak, będąc w Austrii, byłem w sklepie i zauważyłem, że jest tam coś takiego, a że nigdy tego nie widziałem w Polsce, dlatego postanowiłem wziąć. Jak widzicie, zakupiłem tutaj, nie kupowałem pełnego boksa, zakupiłem 20 saszetek z WWE, czyli WWE. To jest kolekcja The New Forever. Są naklejki, kart nie było. I tu mamy taki plakacik pewnie z tego, a to może wam nie będę, a zresztą może wam jakoś to pokażę. O, coś takiego, taki plakacik to na bok, żeby nam tu nie przeszkadzał. I tu mamy 20 saszetek, z czego 5 jest dla kolegi Kacpra K. To mu odłożę tutaj 5, tak. Jest tutaj 5 Kacper, jak widzisz, te one polecam na dniach do ciebie. I tu powinno być 15 dla mnie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobra, więc może sobie to otworzymy w dwóch odcinkach po 7 saszetek. 3, 3, 3, 4 i tu będziemy mieć 3, 3, 3, ok, jest tu 7, jeszcze muszę sprawdzić. 3 i jest 4, ok. Ta saszetka idzie na bok gdzieś i będziemy sobie otwierać po prostu po 7 saszetek na odcinek. Czyli będą dwa odcinki. Dobra, więc lecimy z pierwszą siódemeczką. Ok. Czekajcie, czekajcie, bo to dziwnie się otwiera, dziwnie troszeczkę. Ok. O, jest. I na dobry początek piękna naklejka. The Laugh on National. No, bardzo, bardzo dobrzy oni są. Czasem oglądam wrestling i właśnie, no, mega naklejeczka, mega. No i tu mamy jeszcze małe naklejki, jak widzicie, porównywalnie te są mniejsze. Ja się nie znam na tych zawodnikach, dlatego tak wam tylko pokażę. Ci, co się znają, będą sobie wiedzieć. Ten jest dobry, z tego co kojarzę.
O, Dolph Ziggler. Tego kojarzę gościa. Fajny też. Dobra, polecimy sobie z kolejną saszetunią. Tak chyba będę otwierał, będzie najbezpieczniej. A zresztą, a już nie wiem, się gubię w tym. Zamotany jestem, jak wiecie, po wakacjach. A dzisiaj wakacje jeszcze trwają, ale wakacjach takich rodzinnych. Tam śmieci na bok i tu mamy gostka takiego, jest to Tino. Nie kojarzę gościa, no ale zdarza się. I tu mamy Emmę. Zapomniałem, jak się gość nazywał. Ten jest dobry też. I tu mamy... Kto tu leci? Nie wiem. A więc na bok te saszetki też tam na bok. I lecimy sobie z kolejną saszetką, bo już mamy 3 minuty, 4 już właściwie. Tak, leci ten czas, widzę. No, ta się fajnie otwarła. I tu mamy takie naklejki. Ta już będzie powtórka, widzę. Coś takiego. On fajnie. Ich tu zmiażdży normalnie. Bo oglądałem czasem, to od razu wszyscy leżą. Jak tak wpadnie. Tu mamy naklejkę. O, mojego praktycznie ulubionego zawodnika Cesaro. Cesaro. Super. No, no, fajnie, fajnie. Dobra, to lećmy. Teraz, a to jest numerek, zaraz wam pokażę. 225. Czyli jakby się chciało zebrać tą kolekcję, to by trzeba było naprawdę otworzyć dużo saszetek albo się wymieniać. Ale właśnie tu nie wiem, czy jest ta kolekcja na sticker. Jak jest, to może coś tam się powymieniam, bo naprawdę. Ale albumu właśnie nie udało mi się zakupić. Za drogi był, uważam. No i nie kupowałem. Może gdzieś na eBayu go spróbuję kupić. I tu mamy Sasha Banask. Nie znam. O, właśnie Cesaro. Bodajże Dolph Ziggler. O, Big Langston, tak zwany. I ten gościu ciągle zapominam. Okej. Na bok tu naklejka specjalna. O, piękna. The Rock. Super. Okej, ale to nie przedłużajmy, bo już mamy 6 minutek prawie. 6 minutek, ludzie.
Okej, tu mamy saszetkę kolejną, mamy Ewa Marin? Marina? Nie wiem, nie wiem. W tą stronę. O, Kofi Kingston. Fajny, fajny. Ten pamiętam. The Rock bodajże. No i The Rock. Fajnie, fajnie. Kurczę, kurczę, ale ten czas leci na tym filmiku. Już mamy 6,5 minutki. A ja się tak cackam z tym otwieraniem. Muszę to szybciej robić. Oj, mamy powtórkę? Powtórkę. Ewa Marin. Kolejna powtórka. Mamy Sin Carę i Kofiego Kingstona bodajże. O, ten jest mega, mega gość. No i mamy Natalię. I mamy szybko ostatnią saszetkę, bo już mamy 7 minutek. Ostatnia saszetunia. Lecimy. Mamy. Nie kojarzę. Tego pamiętałem, ale... O, piękna naklejka. Nie wiem kto to. I tu mamy... Również nie wiem, nie wiem. I naklejka specjalna. O, jest to super naklejka. Randy Orton, który właśnie wykonuje swoją akcję. Super. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków, w których otworzymy sobie te 7 saszetek. Elo!